Siema ziomeczki, jestem nieznany i kolejny filmik. Dzisiaj z Battle, z Battle Royale. Z Kubą. Leci.
Dziękujemy za dwadzieścia trzy wyświetlenia em, na Gram z kolegą w Fortnite.
Pod filmem y,
Dziękujemy bardzo.
dziękujemy bardzo za takie mocne wyświetlenia. Widzowie, jesteście niesamowici. Osobnie, osobnie y, mam mniej subów niż wyświetlenia pod filmami i się bardzo z tego cieszę.
No.
Więc bądźcie z nami. To będzie, to będzie film z...
Pamiętajcie, że tysiąc subów jak Igor będzie miał, no to tysiąc fałdolców będzie rozdawał wam.
Tak. Tysiąc, bo tysiąc fałdolców.
Na razie najwięcej, najwięcej za, em, najwięcej em, jakby teraz Mar-, Marta napisała chyba, nie wiem czy, nie wiem czy em, to dziewczyna, czy chłopak, więc ja zauważam jako dziewczyna, bo Marta i Marta.
Ej. Czekaj. Kurde.
To
Ej, Kuba, trzymaj to.
no.
Proszę bardzo.
Oj, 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 maka.
Oj, oj.
To potrzymaj to. Czekaj, nie? O dobra. Czekaj, potrzymaj to.
Uuu, dziękuję. Ogólnie już graliśmy z Kubą i próbowaliśmy zrobić y, odcinek z y, Battle'a, tylko że nam nie wyszedł, miałem crasha gry i ogółem by był za długi. Bardzo długi. A ja nie jestem, y, ja nie jestem montażystą dosłownie, widzowie, bo ja jakby nie umiem montować.
Ej, Igor masz. Ej, Igor masz.
Dziękuję. Ogólnie to ja nie umiem montować, a więc no.
Trzymaj.
Wiecie.
Może się nauczy kiedyś?
Jest Jak się kiedyś nauczę, to, be, to, be, to będą, to, to jak se, to w komentarzach będziecie mogli właśnie ten, masz potę.
Może na informatyce kiedyś będzie? Weź mi tutaj na to otworzyć.
No.
Dzięki.
No i ogólnie jak chcecie, to...
Ej, ty lubisz maskę ognia? Lubisz o, maskę ognia?
Nie, nie lubię.
Aha.
Masz. A nie, to czekaj, bo...
Zabierz. Zabierz to wszystko.
U. Ogólnie możecie yy, zadawać nam i Kubie pytania, to będzie taki Q and A. Robimy i pytacie się w komentarzach jakieś rzeczy i będziemy wam na to odpowiadać.
No. E, może, na, może jutro, może kiedyś nagramy taki odcinek. Um, Em, że dużo mitów po prostu.
No.
Prawdziwy Fortnite.
Jak y, możecie wejść na naszego Discorda, w, nazywa się on Ziomy Kuby i Nieznanego. Y, nieznany przez... Y, no, napiszę wam w opisie. A więc no i możecie wbić tam, na początku są tylko dwa kanały. I no, zrobię tam oczywiście więcej, będą jakieś konkursy na tysiąc subów. Yy, oj, typek, dawaj. To rozdam tysiąc fałdosów, bo, bo to będzie taki specjal na tysiąc.
No, kroki, kroki.
I no, będzie bardzo ciekawie. Pamiętajcie, że to są tylko początki mojego kanału.
Jak chcecie wrzucić tysiąc fałdolców. Ej, oni lutują pociąg, oni lutują pociąg.
Dobra i co? Ale i tak nie, nie są mi taka.
Ej, lecimy po nich? Ej, bo teraz się autobus zatrzymuje, znaczy pociąg się zatrzymuje, chodź szybko.
Nie. Ja...
Chodź tutaj, ja mam auto.
Dogonisz mnie.
Dobra. Ty mnie, jak już to ty mnie nie dogonisz.
Ej, dobra, masz rację.
Dobra, lecę.
No dobra, to poleć.
Oj. Oni myślą, że dostaną mityka.
Let's go, czemu się na mnie nie patrzysz? Dobra, widzowie. Ja ich nie dogonię niestety. I no. Będzie musiał do mnie Kuba podjechać.
Strzelam ja, strzelam ja.
I zadawajcie pytania w komentarzach, będziemy robili Q and A.
Nie wiem.
A jak chcecie, to możemy z, jeszcze z kimś nagrać odcinek. To będzie niespodzianka. Na, na następnym odcinku będzie z nowym gościem, to będzie niespodzianka. Co nie?
No. Prawie taki, taki mega popularny jest, popularny jest z naszej szkoły, powiem.
W naszej sz-, w na-, y, ogólnie, ogólnie jest, y, jest on, y, ten. Y, jest on w naszej klasie i jest łobuzem. Trochę.
Nie zwraca uwagi na lekcji, ale no to to się nie liczy, ale no.
No. No. Ej, Kuba.
Masz, Igor. No.
Ale, ale nie, bo ja tego nie lubię.
Co? Aha, dobra.
Tego. Ej, ja lecę na Shoguna, bo jest na mapie.
Dobra, no to leć, leć. Ja za chwilę przyjdę.
I co? Czemu się na mnie... To jest typek?
Te typki mnie obili, aby trochę.
No.
Ale ich zabiję.
Widzowie,
Szczęście.
w komentarzach zadawajcie nam pytania, yy, pytania, challenge, zostawcie suba, lajka.
Odpowiemy na wszystkie. I odpowiemy na wszystkie.
Odpowiemy na wszystkie. Zrobimy dwa odcinki.
Na wszy- wszystkie challenge zrobimy. Nawet za rok, jak będzie zima.
O.
To, to wideo i jak pisze tam ktoś challenge, no to no to chętnie zrobimy.
Robimy jego challenge. Robimy jego challenge.
No.
Będę mógł bronić z niego.
No, a ja tylko mam sobie wolną pompę.
Ej, dasz mi naboje do karabinu.
No.
Ty masz pewnie... A, dobra.
Mam nadzieję, że mam.
Dobra. Ale później coś zmieni.
Jak znajdę wolną pompę. Co to jest? Ej, co to? Ej, co? Ej, oni dodali to?
Kuba, proszę, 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 masz.
Oj, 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 nie musisz.
Ej, dasz mi naboje to spełnią...
Ty wolisz, ty wolisz tam, co?
Ja wolę tą. Ej, a dasz mi naboje to spełniącej broni.
Masz mało amunicji.
Uhuhu! Ogólnie y, widzowie, jak, jakbyście nie wiedzieli, o co chodzi, to po prostu Kuba zawsze w rundzie ma pięćset naboi. Jak ja, jak się, się go pytasz, czy możesz naboje, to on ci daje pięćset.
I mówię, że to mało.
No i, i zawsze mówi, że to jest mało. Ej, a masz y, mało na, na y, ten y, amunicji do karabinu?
Do pompy? Mm, akurat mam dużo do karabinu.
O kurde, dużo.
Tam jest typek.
Widzę.
Oj, oj, Maciek, Maniek. Spoko.
Ej, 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 bo ja maca nie mam.
Spoko, loko. Spoko, loko, typku.
O, to jest jakiś Sigma, to jest jakiś Sigma.
Ja to czekam tu.
Ja maca nie mam.
Full box. <laughs> Co za zombie.
Bierz sobie! Albo w sumie to daj.
<laughs> Tam jest typ tego.
Uuu.
Poczekaj, ja mu typa.
Ej, a dasz mi... Ej, a masz leczenie może?
Co? Co? Co mam?
Dasz mi... A dobra, nie, nie potrzebuję. Nie, bo chciałem naboje.
Czego?
Do niczego już. Tylko, tylko, y, y, ty, tylko na...
Ej, chodź tu.
Y, dosłownie do, do niczego nie potrzebuję.
No, dobra.
Ty, tylko mam, tylko trzydzieści cztery mam na pompie.
Jak chcecie z nami grać w Battle Royale, no to chętnie pogramy z wami.
Bardzo chętnie.
No.
Napiszcie swój nick y, w komentarzu, a my was chętnie dodamy.
Tak.
Nasze niki macie w górnym lewym.
Ja mam aby mało. Ja mam aby mało H P. Znaczy dużo, znając moje logikę. Jeden y, bananek ma traka.
O chłopie, co tu się dzieje? Ja uciekam, ja uciekam.
Co się dzieje? Bohaterka jakaś. To jest gówniana.
To jest, to jest jakaś sigma jak na bohaterkę.
Bez matki ona jest. No co? Ej, bo ona mi dała przez ścianę.
Cheater. Kurde. Ej, ej, wezmę twoją kartę, okej?
Hallelujah. Dobra, prosi.
Nikt nic nie widzi, że się na giblu. Zajęta. Są?
Czemu ty tej potki nie bierzesz?
Po co?
O kurde.
Uuu. Sucking.
Co jakiś sigma. Nie, w sumie nie, sigma.
To jest jakaś się... I nie, po co szedłem? Po co szedłem? Dobra, ja już kończę odcinka.
Dobra, widzowie, kończymy odcinek.
Nara.
Do widzenia.